I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
I odpłynęli w dal. Jezu, aż się teraz przypomniało, ja nie wiem, oglądałeś ostatni sezon Bakuganów, ten ostatni, ostatni.
Zrobili rozpierdol. Nie.
A zaspoilerować ci końcówkę?
Nie.
Uwaga, moi drodzy, spoiler alert. <laughs> Jak masz końcówkę Bakuganów ostatniego sezonu, jeszcze przed tym rebootem śmiesznym, to ogólnie kończy się to tak, że Dan i Drago płyną sobie łódką i mówią: no, płyniemy i koniec. <laughs>
What the fuck?
I potem, wyobraź sobie, potem wychodzi ten reboot i takie: co? Już się nie dowiemy, gdzie popłynęli.
No i płyniemy. No to w drogę.
<laughs> Też tak zakończył odcinek. Płyniemy i już nie wrócimy. 4 miesiące później. Właśnie, jak już tak ciśniemy w te Floating Islands właśnie, <laughs> kurwa, Cube World, to właśnie moglibyśmy tego Floating Islands pocisnąć w końcu, jeśli byś chciał oczywiście.
Można, można.
Ja muszę poszukać, czy cały czas jest ten let's play z tej mapy. Jeśli tak, to to nam bardzo pomoże. Jeśli nie, to w sumie dupa trochę.
Mapka na cheatach. Zajebiste.
Wciąż jest ten quest po żelazo, stary. Śmieszny.
Jesteśmy tam biedni w chuj.
Co, co?
Jesteśmy tam biedni w chuj.
No. Ale mówię, pamiętasz, co ci pokazywałem tego screena z tym żelazem, nie?
No.
To trzeba zobaczyć, czy to jest real. Tak, moi drodzy, to jest zapowiedź. Co?
Się okazuje, że mapka była zupdate'owana jakiś czas później i mamy tą zupdate'owaną.
<laughs> Tak. No, tak, moi drodzy, to jest zapowiedź kontynuacji. <laughs> Nie pytajcie, kiedy się pojawi.
Dobrze dodałeś, żeby nie pytać kiedy.
<laughs> Poza tym na wszystkie pytania kiedy jest odpowiedź w Q&A w opisie mojego kanału. Co tam kurwa jest? Trend. Kurwa trend. Kurwa chodzące drzewo. To dobre jeszcze przy okazji. Co tu się kurwa odbywa? FTW. Damajon Grove. Okej, dobra, coś odkryliśmy, to miłe. Nawalają się z żukami. Get out of here. <laughs> Kurwa, chciałem zaatakować twojego żuka. Cześć, panie drzewo.
Moje drewno. Na opał.
I tak mi się nie przyda drewno, bo z drewna to różdżki można robić albo ulepszyć. Właśnie, kurwa, można ulepszać armor tymi klockami. Zapomniałem.
Właśnie musimy się zainteresować takimi rzeczami.
O kurwa, giant żuczek. Jakby tak takiego bossa oswoić?
Giant crab. O Jezus, tak. Okej, to... O! O! Znowu? Rare Book of Crafting? A, tam to było ultra rare, tak? Zapewne, że coś ten deseń.
Chuj.
Czekaj, aż sobie zobaczę. A, to jest rare, a wcześniej mieliśmy... Rare to jest drugi stopień, że tak powiem, z tych, co mamy. Jest Magic Book, jest Rare Book, Epic Book i Legendary Book. No Legendary jest najprawdopodobniej najlepszy. Okej. No ale tak jak ty mówisz, musimy się zainteresować takimi rzeczami jak ulepszanie. Ja nawet nigdy tutaj nic nie robiłem jeszcze z ogniskiem. Mówię, a może za pomocą tego można jakieś fajne rzeczy na oswajanie zwierzątków robić. Maybe.
Do miasta spróbować ulepszyć sobie coś.
Dobra.
Dawaj do Angor Village.
I Angor Village. Idę. Lecę go. O, siema lizardy. Właśnie jak mówiłem, że jest mało lizardów, to właśnie się pojawiają.
No,
Co, co?
no spoko.
No.
Idę wykonać twoją, którą zaraz byś dał.
Moją co?
Prośbę, którą zapewne byś dał za
Przerywa cię, kuźwa, i nie wiem, co mówisz. A, okej, dobra.
jebać.
Teraz już wiem, co zrobiłeś. W ogóle my gramy tak długo i ani razu jeszcze, ja wiem, że jak się o tym mówi, to to się dzieje, ale ani razu jeszcze nie było lagów. Właśnie pewnie wywołałem wilka z lasu. Okej, dobra. Nic nie chcecie mi mówić fajnego.
Zgubił się.
<laughs> Właśnie mi też czasami się tak dzieje, że się gubi skubany. Dobra, gdzie można ulepszać?
Tutaj.
Workbench. Czy ja mogę robić jakieś fajne rzeczy?
Tutaj.
No tak nie do końca fajne. No dobra, ma to sens. Wood cube. Nie no, tutaj. Requires loom. Loom.
Może to z tym kowadłem, ta ikonka z tym kowadłem. W sumie miałoby to sens. Żeby
Gdzie jest to kowadło? Tam.
follow me.
Dziękuję. Nie ma różdżki. Umarł.
W butach. Tutaj jest. O.
Gdzieś będzie.
Weapon customization. Upgrade 0 z 30, z 32. Co tu się dzieje? Co ja tu mogę zrobić? Pokazuje mi się taka wielka różdżka i jest napisane upgrade 0 z 32 i w sumie to tyle. Dobra. A tutaj kowadło? O, tu mogę potworzyć jakieś rzeczy nowe kompletnie. O, mogę tu potki sobie zrobić. A nie, nie mogę. Właśnie tak. A, alchemii, dobra.
O, tutaj mogę zrobić kostki ironowe.
O. To porobię, bo mam troszeczkę ironu.
Możesz mi dać ten iron, ja ci mogę dać drewno.
A, no tak, bo tobie się przyda, nie? Bardziej.
Aha.
To uno momento.
Ja chyba pójdę, zrobię ten drewniane kostki, bo tam się dało.
Dobra. To ja tu czekam. O, mogę też zrobić złote kostki. Dwie złote.
Metale to mi dawaj, nie? Ja tobie dam drewienko.
Dobra. Zrobiłem złoto i ten. I iron. Elixir of power. Szalone. Dobra. <laughs> Jakie tu małe wypada w ogóle. <laughs> Tak wlatuje śmiesznie. To co ty chcesz? Ty chcesz iron i złoto też ci dać?
Metalowe takie. Co weź te kostki.
Dobra. To masz. <laughs> Kurwa, te kostki są małe. O co chodzi? Spodziewam się czegoś większego, nie powiem.
Co można skustomizować.
A, okej. Czy ja w sumie i tak dalej nie mogę chyba. Aha, czekaj. Co? To ja tymi...
Co układasz te kostki też.
<laughs> X kurwa te. <laughs> To ja i tak mam za mało. Potrzeba jeszcze 12. Mam jakieś drewno. Jakieś kawałki drewna. Ej.
Mam <laughs> jeden kawałek. A ty coś możesz zrobić?
Damage plus 19. Patrz, jakie zakończenie ma teraz.
A ty sobie sam to ułożyłeś, czy gra randomowo? Co?
Sam sobie to dodałem, gdzie chcę.
Jak? Przecież ty miałeś o niebo mniej tego i dałeś radę to zrobić?
No jaki problem?
No
Ile masz tych kostek?
Co?
Ile masz tych kostek?
20?
No.
No.
To działa.
No. I mam 20 na 32. Nie mam 12 innych.
Ale ty, to jest jakby limit, ile możesz dać. Te 32. Ty dajesz, ile chcesz.
Ja nie wiem, bo ja nie mogę nic ułożyć poza to.
Wybierasz sobie kosteczkę na górze i sobie wykładziesz, gdzie chcesz.
No, mogę układać tylko tam, gdzie różdżka jest normalnie narysowana.
Na broń.
Poza nią nie mogę.
No przyklejasz sobie. Nie?
No tak, kurwa, no ale no. To i tak średnio bym powiedział.
Ja sobie dodałem jakieś tam, nie wiem, parę kostek, 16 chyba. Może mniej. Policzyłbym, ale mi się nie chce. A mam takie plus 20 damage'a solidne, no to spoko. Trochę lipa, jak będzie zmiana broni czy coś, ale jebać.
O, dobra, bo to tak działa. Dobra, teraz zajarzyłem. Nie wiedziałem, że można to obkręcać w taki sposób. Co by se tu zrobić, typie? Było trzeba mi powiedzieć, że da się obkręcać to w 3D, bo ja myślałem, że to jest tylko tak w 2D, ile to miałem takie wytyfy, ile to nic mi nie działało.
<laughs> I tak mam płaską brońkę.
<laughs> Kurwa, ja nie wiem, co mam z tym zrobić. O, mam sobie pomysł. <laughs> Mam pomysł.
Kurwa, ty wlazłeś na stół.
<laughs> Stary, jestem tak zajęty pracą, że aż musiałem wleźć na stół.
To ja sobie tutaj poczekam, posiedzę.
No poczekaj, trochę to potrwa. Nawet fajne.
Popatrzę sobie na
Taka funkcjonalność.
poszukiwaniu dungeona.
Oho.
Co?
Znalazłem coś. Idę na zwiat.
Powiadasz.
Tak. Idę na zwiat.
Dobra.
Co za żuk śmieć. Przyzwałem go i zaczął spierdalać.
O, rzeczywiście jest. Okej. Dosyć ciekawe. <laughs> Nie wiem, zrobiłem tej różce uszy. <laughs> Nie wiem, będę musiał bardziej później pomyśleć, jak zrobić, żeby to ładnie wyglądało. Zaraz ci mogę pokazać, tylko muszę się do ciebie tepnąć. W ogóle te bloczki da się zmieniać im kolor, czy one tak muszą wyglądać? Muszą, nie?
Chyba tak wyglądać, ale znalazłem Dungeonix.
O!
Więc zapraszam do mnie od razu. Idziemy potestować broń i kończymy.
O, dobra. Tylko... Kurwa, jest tu gdzieś orzeł? Halo?
W mieście jest
On jest jakąś ikonką oznaczony? Chyba nie.
chyba skrzydełko takie.
Tak? A jest, dobra, rzeczywiście. Dobra, to ja idę do oreła i się do ciebie tepom. Dobra. Human? Where is Dolak? Do Lizard. Jazda. Ziu.
Leci.
No gościu. Uhu.
Ulicy. Gadam z ziomkiem, jak śpi.
Byłoby śmiesznie, gdyby przez sen mógłby ci powiedzieć jakieś fałszywe informacje.
Oh no.
<laughs> God damn it. O, rzeczywiście coś jest.
Goni mnie.
Co cię goni?
Ty.
Haha. <laughs> Powoli, powoli, ale cię doganiam. A ty uciekasz. Ach, jak ja lubię, jak my robimy takie nawiązanka do poprzednich odcinków. Poprzednich filmów. Jest beautiful. Okaryna.
Okej, to wygląda strasznie podobnie do tych normalnych, do tych klasycznych, że tak powiem.
O, pogadam się z tymi kurwami. Pogadamy.
Okej. Ale musisz przyznać, że to wygląda strasznie klasycznie. Jak na alfę by przystało prawie, że... No poza tam oczywiście jakichś pomniejszych tam rzeczy związanych z wyglądem oczywiście wewnętrznym.
I no tak.
Kurde, ławki mają.
W ogóle my w tej serii jaki mamy plan? Staramy się pokazać wszystkie biomy? Przynajmniej, czy jak? Czy co?
No, przydałoby się, nie powiem.
Potęga.
Potęga. Ej. O, dobra.
No świeczki można zbierać. Ale po co?
Podjebałem świeczkę.
Angry żółwiki.
O no. Wojownicze żółwie ninja.
Czy ja coś dropnąłem? Jakieś żarcie? Ciekawe, czy to go... Skurwysyny.
Ja jakąś świeczkę zdobyłem. Nie wiem, czy mogę używać zamiast...
W starszej wersji Valve też mogliśmy chyba zbierać świeczki.
Tak, i one nic nie robiły w sumie. I chyba w tym przypadku chyba też.
No.
Niestety. Oho. Okej.
Jego głaskałem.
Co?
Jego głaskałem chyba.
<laughs> Co ty gadasz?
No tak by mi lata, jakby tak. Jakby... Czekaj, może będzie jakiś bandzior gdzieś. To go pogłaszczę.
No coś jest. Nic nie ma.
Nownir.
Ale tu jest wielki...
A,
To jest wielki żółwik, typie. O. Nie możemy z tym nic zrobić, halo.
no trzeba żółwika ujebać. Jakby nie zauważyłem.
A. <laughs> Aha, dobra, bo ja myślałem, że masz wywalone i idziesz po prostu dalej. O, okej, jakiś łuk wyleciał.
A, rzeczywiście odblokowało się. No a w ogóle widzisz moją różdżkę? Widzisz to? <laughs> Dorobiłem jej takie uszy.
I see.
No właśnie brzydko u mnie wygląda, ja nie wiem, u ciebie to tak...
Już. Ale jest korona. O, Spiro. O.
Koronawirus!
Oh yeah. Co ona nam daje?
<laughs>
Mniej staminy jak nurkujemy.
O, okej. Nie, żeby było nam to w ogóle w tej chwili potrzebne, skoro mamy łódki, ale... Why not?
Nie no, nurkować można.
No tak!
A następny biom, jak pójdziemy, może być właśnie oceaniczny.
A! No w sumie ta. No dobra. Dawaj tę pamięć na powierzchnię i <laughs> tak, będziemy kończyć. Usiądź i będziesz srał do skrzynki.
Czyli mogę jebać. Usiądę sobie. Usiądziemy oboje, dawaj.
No właśnie, tak zakończył sobie odcinek. Będzie...
Prosto, prosto musi być.
Dokładnie, czekaj. <laughs>
Dwa zjeby próbują się schować w skrzyni.
<laughs>
Tutaj.
Nóżki mi wystają. Nice. Tak więc...
Ja siedzę idealnie.
A no, ja troszeczkę... Dobra, niech tak będzie. To co, kończymy? Halo? Dolak?
No więc matka w pokoju, alert.
A, okej, dobra.
Widzisz, widzisz?
Spoko, spoko. Dobra, tak więc co, kończymy?
No pewnie.
Tak więc, moi drodzy, dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie tychże odcinków. Bo tak, będzie tego więcej na pewno.
Zdobyliśmy koronę, jest dobrze. Lajki, suby, pieniądze, donaty wiadomo.
<laughs> Tak. Tak więc, tak. Ja jestem Nero.
Dolak, do Lizard, jak zwał, tak zwał.
I do zobaczenia do następnych odcinków. See ya.
Żegnajcie.
Okej.
Widzisz, jak jeszcze zachęciłem do płacenia?
<laughs> Pierwsze zakończenie bez ho.
No trudno.
Trzeba zapamiętać ten czas.
<laughs>